Dzień dobry, nazywam się Lena Sziriajewa i witam wszystkich odwiedzających mój kanał. Przede wszystkim chcę powiedzieć, że trochę tutaj chrypka mnie złapala i będzie taki głos, no jaki, jaki słyszycie, ale wydaje mi się, że można będzie coś zrozumieć. W ubiegłym wideo pokazywałam Wam taką, jeszcze była tam dwie bransoletki uszyty taką metodą z super dao. Oglądalność tego wideo była dosyć duża. Widocznie bransoletki spodobały się. Widzą, zresztą oni nie mogli nie spodobać się, bo są urocze, przypominają nam o zbliżającej się wiośnie i oprócz tego są łatwe w wykonaniu. I zachciała mi się zrobić jeszcze takie, takie kolczyki do tego do tej bransoletki, żeby był taki już komplecik. Chcę pokazać Wam dzisiaj, jak, z jakich materiałów, jakich materiałów użyłam, jak ich polączyłam, no i tak dalej. Tutaj dochodzi właśnie do tego kolczyka czapeczki, później taki koralik. I Pokażę Wam, jak zrobiłam ten kolczyk. Po prostu, może kogoś zachęcę, zainspiruję do zrobienia takiego kolczyków, kolczyka. I zresztą, można jeszcze zrobić taki czoker z tego. I właśnie te, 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 te m, krzyżyki tutaj, te złącze między stokrotkami oni dają możliwość zaokrąglić, ładnie zaokrąglić tą robótkę i będzie kolo szyje czoker, takiej y, w ładnym kształcie. I teraz, y, kogo to interesuje, jak y, będę robić taki kolczyk? To proszę zostać ze mną. Pod koniec wideo pokażę jeszcze jedną bransoletkę, którą zrobiłam nie tak dawno. W sumie kolczyk to ja zrobiłam, ale chcę przyrobić, bo tutaj mnie nie bardzo się podoba. Co mi się nie podoba? Nie, co mi się podoba najpierw. Ta część dolna to e, podoba mi się, po prostu ma prawo na istnienie, ale tutaj mi, nie, mnie się nie podoba, że nie, do, nie dołączyłam czapeczki do tego dużego koraliku. No i tutaj na górze też to łączenie z biglem też e, trzeba jakoś pomyśleć, zrobić inaczej. I dlatego ja będę to, teraz to robić. Czapeczki właśnie dobierałam tak, no wiemy, może wiemy, wiecie, że czapeczki są różne, są płaskie, głębokie, mniejsze, większe i właśnie dobrania czapeczek do koraliku jest bardzo ważne, żeby ten, ta czapeczka obejmowała koralik, tak jak tutaj u mnie widać, i wtedy to ładnie wygląda. Jak byłaby ona mniejsza albo no mniejsza jeszcze mogłoby być, ale też musi obejmować koralik, i wtedy jest to ładnie i właśnie tak powinno być. Bo są jeszcze takie głębokie czapeczki, które by zakryli ten koralik, i to już nam nie potrzeba. Także ja będę zaczynać pokazywać od razu. I co tutaj muszę powiedzieć? Robię ten kolczyk na żylce, żeby on był bardziej sztywny. No i teraz zaczynam kolczyk robić z tego elementu, z tej stokrotki. Jak ją robiłam? Jak ją można zrobić, to można zobaczyć w poprzednim moim wideo. Ja nie będę zaciągać czas, bo wiem, że u was czasu nie ma, bo za dużo informacji nas otacza i <ścoughs> chciałoby się wszystko wiedzieć, wszystko zobaczyć, dlatego ja będę robić to trochę tak w skrócie. Zrobię ten element centralny i później wracam do Was. Uszyłam stokrotkę. Przyszyłam tutaj ten środkowy koralik, tak jak w tych roztokrotkach w bransoletce. I nitka mnie wychodzi tutaj z tego super dał. I co ja teraz chcę zrobić? Ja chcę teraz zrobić tą dolną część. Tą dolną część. Dlatego ja muszę wyjść, przejść jeszcze raz przez ten środkowy koralik. Tak jakby przymocować jeszcze jego mocniej, żeby on był tak po środku, i muszę wyjść z tego rondelka 2 mm. Dlatego bezpośrednio wchodzę w niego. Ten ogonek to później odetnę. Jeszcze muszę jego schować w koralikach, żeby to nie, nie rozstygowało się. I, i teraz. Tutaj właśnie robiłam takie te łączenia. Kor... Tutaj wyszła z tego koraliku, później dolączyła ten sam 2 mm, później ten kryształowy, i tutaj tak samo. Ale to chcę spróbować zrobić inaczej, bo mam takie koraliki jeszcze 3 mm, oni też kryształowe, bardzo ładne, fajne. I tutaj chcę zamiast tych e, 2 mm tutaj tego większego kryształowego, chcę postawić te koraliki 3 mm. No i zaraz będę robić i będziemy patrzeć, co nam wyjdzie. Znaczy, na, zar, najpierw ten 3 mm, później ten duży kryształowy, później znowu 3 mm. Podciągam to wszystko tutaj. I później muszę postawić, żeby e, muszę zawrócić tutaj z powrotem, i dlatego, żeby to zrobić, to muszę mieć ten dwumil, dwumilimetrowy koralik. Zaraz go... Tak. I podciągam to wszystko, i teraz mam taką konstrukcję, i teraz wrócę. Przez te wszystkie koraliki. Tak, wracam, podciągam i mamy, mamy już taką konstrukcję. I teraz już będę poza kamerą, muszę jeszcze raz wyjść w ten koralik i jeszcze raz przyjść, zrobić ten sam krok, żeby po prostu wzmocnić to. No, i później będziemy przychodzić na górę, i już tutaj będziemy mocować ten biały, duży koralik. I tak dalej. I później będę pokazywać. Wyszłam na górę, tutaj, i wyszłam przez super dał. Żylka mnie wychodzi tutaj, przez ten oto koralik. Dlaczego właśnie tutaj? To już tłumaczę. Tutaj jak mocowałam tą dolną część, to wi wi widzimy, że ono, ten koralik był przy, w ogóle ta część jest pośrodku między tymi dwoma małymi i mocowana była do tego koraliku super dał. I teraz mam za zadanie, żeby była symetria. Właśnie do tego koraliku będę mocować tą konstrukcję dalej. No i tutaj też zdecydowałam najpierw ten 3 mm, później wezmę 2 mm koralik. I znowu zrobię, przyszyję ich do tego koraliku, tylko z drugiej strony, dlatego żeby oni symetrycznie byli, dlatego wchodzę w ten 3 mm i wychodzę przez tutaj. Tylko to muszę zrobić poza kamerą, bo tutaj bardzo ciasno igle trzeba tak przypuścić przez te dziurki, żeby ona nie polamały się. Zrobię to poza kamerą. Udało mi się zrobić, igla nie zlamała się i mam teraz już e, tak wygląda mój następny kolczyk. No i teraz co? Teraz będę mocować ten biały koralik, ale dlatego muszę czapeczki przymocować. Wchodzę w czapeczkę, później w koralik, później znowu w czapeczkę, ale już z drugiej strony i patrzę, patrzę, jak to wygląda. No podoba mi się. No i tutaj teraz znowu muszę wziąć ten dwumilimetrowy koralik. Tak i w ogóle uciekło, jest następny. Zaraz. Tak i przejdę jeszcze raz przez tą konstrukcję na dół. Żeby to zaciągnąć wszystko. I tutaj muszę przyjść też znowu kilka razy. I będzie nam już wyglądać tak, tak on, ten kolczyk. Zrobię to poza kamerą. Blond, drogi widzowie, e, tutaj jak nawlekłam, e, ale nie robię blendów ten, który nie pracuje, prawda? Albo nic nie robię. Dlatego jeszcze można poprawić. Tutaj jak nabrałam tą, te, tą konstrukcję to od razu trzeba tutaj wziąć ogniwko. Ogniwko, które nam będzie potrzebne, tutaj do, do mocowania już bigle. Bo później ja to ogniwko nie, nie będę mogła przymocować. I dlatego biorę to ogniwko od razu. Jego go to wypadałoby tutaj jeszcze zmocować, znaczy salić, czy jak to powiedzieć. Tutaj zamknąć jego tak ładnie, żeby ono nie było że nam żyłka nie wyskakiwała. Zaraz zobaczę, jak to będzie. Właśnie to jeszcze nie jest takie proste. Dobra, i teraz znowu przychodzę tutaj na dół przez tą całą konstrukcję. Zaraz zaciągnę, zobaczę. Za zadanie mam przyszyć to ogniwko, żeby ono mnie też nie wyskakiwało. Dlatego tutaj podciągam. No, byłoby to tak. Była bo to właśnie tak. I teraz muszę jeszcze przejść raz, ale powiem, że tak, że tutaj przy już nie uda się przez, przez ten czerwony super dał, dlatego ja wejdę tylko w ten większy kryształowy. Tak. Tutaj trzeba patrzeć, żeby żyłka nam nie zaplątała się i tu zrobię po prostu węzelek za te nici. Zrobię węzelek, inaczej się nie da, bo przez czerwony koralik mnie już, ja nie, nie przejdę, bo tam bardzo ciasno i zlami się mi igle. Już przerabiałam to, także to musi być tylko tak. No i teraz jeszcze raz przejdę, zawiązę węzelek już z drugiej strony, za drugą nitkę tutaj, żeby była symetria. No i w sumie to by było wszystko i później tylko dołączam już, rozłączam tutaj bigle, otwieram i mocuję do tego ogniwka. Zrobię to już poza kamerą i pokażę, co mnie wyszło. No i wyszedł mnie taki kolczyk. Tutaj fokus, nie wiem, czy widać, lapi fokus. E, jedynie, co powiem, no tak jak mówiłam, przeszłam tutaj nitką, e, tylko wymieniłam ogniwko na takie podwójne. Takie, jak widać, ono jest podwójne. Bo to pojedynczo e, nie zdało egzamin, bo żyłka przeskakiwała przez łączenie tego tutaj. Tutaj jest łączenie i ono nie zda egzamin, bo żyłka cienka i ono przeskakiwało i to ogniwko wylatywało. Ale mam takie podwójne ogniwko, które już będzie tutaj stało na amen i nic już tutaj się nie zrobi. Nie, z lego. No i teraz porównamy te tak, tutaj jeszcze został nieogonek. Ja jego później muszę jeszcze schować w koraliki i powiązać węzełki. Dlatego już nie chcę przyciągać. Zrobię to później, może wieczorem dzisiaj. No i teraz porównamy te dwa kolczyki. Tak, no ten zdecydowanie moim zdaniem jest lepszy proszę napisać mnie czy spodobał mi się ten yy, wam. <laughs> wam ten kolczyk bardziej jak tam ta wersja pierwsza ale wiem że nie lubicie pisać to chociaż postawcie lajk like mnie za tą robotę bo właściwie to było nie tak prosto tutaj przejść kilka razy no ale udało mi się udało mi się bo tutaj bardzo ciasne jeszcze raz powtórzę bardzo ciasna jest i igle trudno Iglą przejść. Ja już nie jedną igłą, jak robiłam tutaj, zresztą to samo było. Dlatego I kilka igiel po prostu zlamala, Dwie igły zlamala, Szkoda mnie bardzo. No, ale w sumie taki kolczyk mnie wyszedł. No, jestem zadowolona. Bardzo fajny. Bardzo fajny. On jest z pięć... Centymetrów na pewno. W opisie pod filmem, bo nie mam metrówki tutaj pod ręką, w opisie pod filmem napiszę, y, jaka długość jego, ale on bardzo, bardzo taki będzie efektowny będzie rzucał się w oczy, będzie zwracał na siebie uwagę. I w komplecie, na przykład z taką bransoletką, albo jak zrobić czoker, na przykład czoker, i te kolczyki to będzie, będzie bardzo, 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 bardzo ładnie, bardzo ładnie. No i pod koniec obiecywałam Wam pokazać jeszcze coś, to już tak trochę odłożę. Zrobiłam taką prancoletkę jeszcze. I tutaj zastosowałam e, siatkę jubilerską, to jest taka siatka. No i to karaliki, to koralik w każdym razie napiszcie mi, jak, wam, jak Was będzie interesować, jak zrobić taką bransoletkę. Bo tutaj trzeba końcówki dołączyć, przykleić ich. I jak wam, będzie Was to interesowało, to proszę mnie napisać. Ja zrobię wideo odnośnie tej bransoletki. A na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę. Tutaj pokażę, nie wiem, czy wam widać moją rękę. Tutaj taki, siniak, to są skutki pobycia mojego w szpitalu, ale to już było poza mną. Teraz wszystko jest w porządku. Dziękuję bardzo za uwagę, jak zawsze, za poświęcony czas. Życzę Wam wszystkiego dobrego, weny, zdrowia przede wszystkim i Dobre, dobrego nastroju i dobrej pogody. Do widzenia.